Boom, witam w Hot Pursuit dwójce. Oczywiście to jest kolejna część Need for Speedów. No, przejadę sobie jako gliniarz. Tak, zrobię małą masakrę na autostradzie. Taki bonus na konto w YouTubie. Jakie auto by tu wybrał? Mm, cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt do setki, maksymalna prędkość. Ten, mm, dwieście czterdzieści dziewięć, wolny. Ten... A, do dupy wygląda. dwieście dziewięćdziesiąt cztery i jest cztery dwadzieścia. O, ten cztery dwadzieścia i dwieście dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. To jest to. Ogólnie gra jest świetna, jeśli chodzi o gameplay i tak dalej. Zaraz pokażę, postaram się to jakoś w miarę fajnie ogarnąć, przejechać, super. Taka będzie niby reklama gry. Ho, ho. Tak, filmik. Przed każdym wyścigiem jest filmik rozpoczynający, otwierający ten wyścig. I takie przejście
All units, we have a high priority situation on Fairview Road.
do wyścigu. Ajajajajajajaj, za ostro.
T C, I repeat, T C. Roadblock is deployed directly ahead of you. E M P activated, acquiring target lock.
Tak, zaraz się upoluję. Jest, jeden poszedł. Haha.
Driver involved in a ten fifty with police roadblock. All units move in.
Ustawimy kolczatkę, może ktoś padnie.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit. All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
You got it. Roadblock in position ahead.
Aj, o, o to, to nie, to jest masakra. <laughs> Co w tym momencie zrobiłem?
All units, roadblock Unit reports hit and run. Backup requested.
Ty chyba będziesz następny. Tak jest. Uuu, to musiało boleć jeszcze w kabriolecie.
Dispatch, I uh, don't think he'll be troubling us again.
No tam następny mi się wyskoczył. O, o, to, o, to było dobre.
Weapon systems are at all.
A, proszę. Aha. I za to lubię tą grę. Już!
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Coś szybko ich wytłukłem. Minuta czterdzieści dziewięć to chyba mój osobisty rekord. No tak, to jest rekord, to mój rekord. Jeszcze tak szybko nie, wy-, nie wykosiłem ich. Tak więc to jest Need for Speed Hot Pursuit dwa. To był mój wyścig jako policjanta. Ogólnie wymiatam. Tak skromnie powiem. <laughs> Cześć, czołem.